Ile jeszcze zła wytrzymać mam? Jak zrozumieć mam ile zła życie mi przynosi każdego dnia? Ile jeszcze zła dźwigam swój krzyż z bólem każdego dnia? Ile jeszcze krytyki usłyszę? Walka o marzenia ciągle trwa. To jeszcze jak mnie zrani, ile jeszcze złamań w mym sercu będzie wciąż krwawić. Ta jedna chwila boli mnie od dzisiaj. Pomyśleć, że w młodym wieku dwa gwałty to jeszcze za mało. Jak znaleźć pomoc, nikt na mnie uwagi nie zwraca, gdy ja się z bólu przewracam. Wystarczy mi boskie słowo na pocieszenie. Pomyliłam drogę, ponieważ mam przed oczami te czarne cienie. Uciekam w muzykę marzeń mych spełnienie. Chciałabym o tym zapomnieć, lecz nie mogę. Trauma utknęła w mej głowie. Spadam na dno, to prawda, wykańcza mnie koszmar z tych wspomnień. Modlę się do Boga o wybaczenie, choć to nie moja wina. Tracę rozum, wariuję, nie mam pomocnika, przyjaciela, który by mnie wyleczył z tej depresji. Muzyka mi go zastępuje, kocham ją najmocniej na całym świecie, całym swoim sercem. Mogę liczyć w życiu tylko na siebie, muszę sama uczyć się głosu, by spełnić swe marzenie. Piszę moją następną piosenkę długą na miliony stron, bo w pisaniu w każdym słowie znajduję kojenie. Jak zrozumieć mam ile zła życie mi przynosi każdego dnia? Ile jeszcze złamań w mym sercu będzie wciąż krwawić. Ile jeszcze zła dźwigam swój krzyż z bólem każdego dnia. Ile jeszcze krytyki usłyszę, walka marzenia ciągle trwa. To jeszcze jak mnie zrani, ile jeszcze złamań w mym sercu będzie wciąż krwawić. Wiele złego przeżyłam w miłości do muzyki ciągle trwam, chociaż taka samotna jestem i takiego życia nie chcę. Zło samo nie znajduję grzewcia w ramionach swych. Dźwigam mego bólu krzyż. Coraz cięższy zdaje się być, chcę zabliźnić serce, lecz to zbyt bolesne. Myślę, że moje życie jest okrucieństwem, ach, znowu złamań w sercu o dwa więcej. Czy to moja wina? Nie pragnę cofnąć czasu trzynastu lat. Co ze mną się stało? Powoli czuję, jak z bólu umieram. Te ludzie mnie wtedy zabili wewnętrznie, oprócz cnót. Odebrali mi duszę, serce. Ludzie, przestańcie się pytać, czy wszystko w porządku. Choćby minęło sto lat i nawet trzy wieki, nigdy nie poczuję się lepiej. W końcu każdy jest panem, ja śmieciem. Ponoszę za kogoś winę i to cierpienie moim ciężkim krzyżem. Zawsze co komu na mnie zależy.
Jak zawsze, co komu na mnie zależy, ach, nie tak często się uśmiecham. Co najwyżej, gdy moją ukochaną muzykę słyszę, ponieważ z każdym jej następnym dźwiękiem uświadamiam sobie, że ona jest moim życiem. Jak zrozumieć mam, ile zła życie przynosi każdego dnia, ile jeszcze zła dźwigam swój krzyż z bólem każdego dnia, ile jeszcze krytyki usłyszę, warka o marzenia ciągle trwa, kto jeszcze? Jak mnie zrani, ile jeszcze złamań w mym sercu będzie wciąż krwawić. Czy kiedyś zapomnę, mówią mi ludzie, czy kiedyś zapomnę? Odwracam twarz całą we łzach, tak mam z tym problem. Słyszę moje lekarstwo wieczne, zawsze jest przy mnie i czuję szczęście. Na wieki muszę się starać o nią walczyć, mówię o muzyce moim bezcennym skarbie, mówię o słuchu i znów się powtarzam. Za światem w tych czasach nie nadążam, cóż do nikogo nie mam pretensji. Wyobrażam sobie, co by było, gdyby to się nigdy nie zdarzyło, żeby pójść do szkoły muzycznej. Tylko jak sama samotna pokazuję światu moją muzykę. Zazwyczaj nikt nie zauważy pewnie. I zazwyczaj nikt mnie nie zauważy. Pewnie znowu piosenka bez znaczenia dla was. Ja też chcę żyć jak każdy człowiek. Dobroć i muzyka znalazły miejsce w moim sercu. Widzę, że wiedzcie, że nie pragnę zemsty, chociaż każdy inny zamiast cierpieć rozerwałby te dwa kurwy na strzępy. Jak zrozumieć mam, ile zła życie mi przynosi każdego dnia, ile jeszcze zła dźwigam swój krzyż z bólem każdego dnia, ile jeszcze krytyki usłyszę. Warka marzenia ciągle trwa. Kto jeszcze i jak mnie zrani, ile jeszcze złamań w mym sercu będzie wciąż krwawić. Nie wiem, jak długo mam o muzykę, którą kocham, walczyć. Zrobię wszystko dla pracy marzeń tych, których kocham. Ciemność jest moją obawą, a czarny cień na ścianach największym lękiem. Wciąż walczę o to, co jest moją miłością życia, to muzyka. Na twarzy pojawia się smutek, znów łzy płyną, jak ocean złych wspomnień. Czyść me serce, bo nie wytrzymam tego już więcej. Czuję się przegraną. Pytam się, czy mogę ci w czymś pomóc, lecz ludziom do niczego potrzebna nie jestem. Nie mogę ich pocieszyć, zrobić dobry uczynek jakikolwiek, bo odrzucają moją pomocne dłonie. Samotna zatracam się w słuchu operowej ciszy i nienawidzę, gdy się mnie pytają, czy kiedyś zapomnę. Nie, nigdy, to za bardzo boli. Ja od depresji, z bólu i płakania. Pomieszało mi się w głowie, co się wydarzy za dwadzieścia lat. Zostawiam przeszłość, a ja biedna będę umierała w bolesnej teraźniejszości. Pozostanę tą nieznaną, niezapamiętaną, nikt się nie dowie o moim dramatycznie smutnym życiu. Jestem szarym cieniem na krzyżu.
Jak zrozumieć mam, ile zła życie mi przynosi każdego dnia? Ile jeszcze zła dźwigam swój krzyż z bólem każdego dnia? Ile jeszcze krytyki usłyszę, walka o marzenia ciągle trwa. Kto jeszcze jak mnie zrani, ile jeszcze złamań w mym sercu będzie wciąż krwawić? Ha, ha, ha. Ile jeszcze zła wytrzymać mam?